Cześć! Są wakacje, a my jesteśmy w szkole. Co tu robimy? Jesteśmy na planie kampanii Odblaski.
Kamera poszła, uwaga i akcja!
Robimy reklamę P Z U.
Celem kampanii jest wspieranie bezpieczeństwa i poprawa widoczności dzieci na drodze. Dlatego P Z U we wrześniu wszystkim dzieciakom w Polsce we wszystkich szkołach podstawowych w klasach jeden trzy rozdaje ponad półtora miliona niestraszkowych odblasków.
Tutaj można nacisnąć i to będzie migać albo po prostu świecić się, a potem jeszcze tutaj jest taki, żeby przyczepić na rękę.
Ta akcja skierowana jest także dla nauczycieli, którzy dzięki niej będą mieli bardzo ciekawe materiały i tematy do poruszania na lekcjach ze swoimi milusińskimi.
To jest taki <laughs> straszek, yy, dzięki któremu będzie nas widać w nocy. Wow!
Jeśli jesteśmy widoczni na drodze, stajemy się znacznie bardziej bezpieczni.
Kamera poszła i blisko siebie Marta i Dawid i akcja!
Taka mała rzecz, odblask, w pewnych sytuacjach może okazać się bezcenna.
Bardzo dobry pomysł na te niestraszki.
Bardzo dobry pomysł. No właśnie. To...
Niestraszki to takie odznaki jakby.
No właśnie. Można...
Trzeba włączyć i wtedy świecą się, żeby samochody widziały, jak na przykład idziesz przed, przez ulicę.
No właśnie.
P Z U jest liderem rynku i oferuje swoim klientom innowacyjne rozwiązania. Ale właśnie dlatego, że jesteśmy liderem, czujemy się odpowiedzialni za naszych klientów. Akcja Odblaski jest przejawem, y, takiej odpowiedzialności, ale to nie tylko akcja Odblaski, to szereg różnych inicjatyw, które prowadzimy dla poprawy bezpieczeństwa naszych klientów i ich dzieci przez cały rok.
Za nami dwudniowy plan i poszło świetnie. Mam nadzieję, że emocje, które chcieliśmy pokazać w tym spocie, żyły u nas na planie i będzie je widać na ekranach telewizorów.